Hej, z tej strony Maciasty i dzisiaj zaprezentuję Ci najlepszy ekwipunek do stu złotych według cen z Buffa. Najlepszy oczywiście według mnie, no bo każdy ma przecież swoje gusta i jednak liczę, że nie zawiodę twojego. Zanim jednak zaczniemy, klasycznie przypomnę raz jeszcze, że ceny są brane z Buffa sprzed kilku dni, także w momencie, w którym oglądasz ten materiał, ceny mogą się trochę różnić, więc miej to na uwadze. Dodatkowo skiny, które zobaczysz, będą dokładnie w takim stanie, jakim mówię, to znaczy jeżeli będzie to stan field tested, no to będzie pokazany stan field tested, jeżeli będzie fabrycznie nowy, to będzie to skin fabrycznie nowy, bez bullshitu i ściemniania. Także jeżeli już wiesz wszystko, zapraszam Cię do zapoznania się z tym kałaszkiem, czyli Frontside Misty w stanie field tested. Osobiście uważam, że jest to jeden z najlepszych kałachów, jakie możemy sobie ogarnąć do kwoty stu złotych, ponieważ posiada mocne, wyraziste kolory, które przykuwają naszą uwagę od razu. Dodatkowo w tym wypadku połączenie koloru niebieskiego i białego przypomina mi trochę Wulkana, tylko takiego trochę budżetowego. Dodatkowo ten posiada parę fikuśnych wzorków, które wyglądają po prostu dobrze, a co ważne, w tym stanie field tested nie będzie on zadrapany, chyba że wybierzecie wysoki float. Co do M cztery, poszedłem w częściowo oldschoolową, ale i ładną skórkę, jaką jest Dragon King. Zastanówcie się sami, kiedy ostatni raz widzieliście tąże skórkę w grze. Ja osobiście od długiego czasu jej nie widziałem, jednakże wydaje mi się, że jest ona warta uwagi. Jest co prawda ona zadrapana tu czy tam, jednakże w grze nie widać tego aż tak i na spokojnie możemy nacieszyć się tym smokiem. Będzie to naprawdę fajna M cztery za dwadzieścia złotych. Zamiennikowo do wersji tłumikowej wybrałem skórkę Leaded Glass. Nie jest to może co prawda najładniejsza skórka w tym całym zestawieniu i ogólnie M cztery, jednakże posiada mozaikę w kilku kolorach na całości i nie posiada większych rys czy też zadrapań, co w mojej skromnej opinii jest całkiem dużym plusem, jeżeli szukamy skinów. Niestety ale M cztery z tłumikiem są ogólnie droższe od M cztery po prostu bez tego tłumika, dlatego też taki wybór, ale mimo wszystko uważam, że jest to dobra M cztery. Do A W P wybrałem skina Duality, czyli zaraz obok Atherisa czy też Mortisa, jedna z topowych A W P patrząc na cenę i właściwie to, co oferuje, czyli nieduża cena, a dużo do zaoferowania. Jednym z fajniejszych wyznaczników dobrego skina do A W P jest jej scope. Jeżeli ten posiada jakiś inny kolor niż domyślny, no to już mamy jakiś początek fajnego skinka. Natomiast jeżeli posiada on dodatek w postaci na przykład grawerowań, czy jakichś unikalnych wzorków, czy patternów, to wiedzcie, że jest to naprawdę dobra awka i tak też jest właśnie w tym wypadku. Do jej tańszej i mniejszej wersji, czyli Scouta, poszedłem w klasyka, czyli skina Otchłań. W tym wypadku chciałem otrzymać skina, który będzie posiadać żywe kolory i po prostu, żeby były one mocne, nasycone, żeby po prostu było widać, że jest to fajna skórka. W tym wypadku właśnie Abyss trafia w nasze ręce. Cały niebieski oraz dodatkowo z tysiącem różnych patternów, więc na pewno znajdziecie, słuchajcie, coś dla siebie. Kolejnie mamy Uspa oraz skina Black Lotus. Fioletowy skin za przysłowiowe grosze. No dobra, może niekoniecznie grosze, bo kosztuje on prawie trzy złote, ale jest to, słuchajcie, ponownie ten rodzaj skina, który prezentuje naprawdę dużo względem tego, co oferuje. Prosty, bajeczny, no i oczywiście z tytułowym Lotusem. Jeżeli wolicie natomiast P dwa tysiące, to wybierzecie tutaj chociażby skina Acid Etched. W tym skinie najbardziej podoba mi się efekt tęczy, który może znaleźć się na całości broni. Oczywiście wszystko zależy od patternu, który nam się trafi, ale jeżeli nam się już poszczęści, to i trafimy czterolistną koniczynę. Dalej mamy Glocka oraz skina Grinder w stanie Minimal Wear, ponieważ taki jest najtańszy. Jest to mój ulubiony Glock, który wyglądać może naprawdę unikalnie, na przykład w ten sposób, będąc całym czarnym oraz posiadać na sobie te cząsteczki w różnym kolorze.
Naprawdę jest to warte poszukania skin, jeżeli chodzi o odpowiedni pattern. Dalej mamy P dwieście pięćdziesiąt X-Ray w stanie fabrycznie nowym, której koszt to niecałe dwa złocisze, a otrzymujemy ponownie nie najgorzej wyglądający pistolet. Do Teka będzie to zwykły Cracked Opal, a natomiast do pięć siedem skromny Urban Hazard w stanie Minimal Wear. Mimo tego jednak mocny i wyraźny kolor czerwony będą biły blaskiem. Zamiennikowo do Z-ki wybrać będziemy mogli starego jak świat skina Tygrys. Pasiasty niczym zebra, jednakże w praktyce to tygrys. Do Deagle natomiast będzie to skin, słuchajcie, Light Rail. Mimo iż każdy uwielbia Deagle, no to jednak są one względnie najdroższymi broniami do C S A, jeżeli chodzi o świat skinów, ponieważ mamy tylko kilka tanich skórek, a te już naprawdę fajne, wyjątkowe zaczynają się od większego pułapu cenowego. To oczywiście nie sprawia, że Light Rail jest złym skinem. Wręcz przeciwnie, na początek nada się jak ulał. Natomiast dla śmiałków, którzy wolą ósemkę, zaproponuję skina Crazy eight. I ostatni pistolet na dzisiaj, jakim są beretki, posiadają skórkę Flora Carnivora w stanie Field Tested. Wzorzasto-kwieciste takie skiny w kolorze fioletu wyglądają naprawdę ładnie, zacnie i przede wszystkim ciekawie. I wracamy jeszcze, słuchajcie, na chwilę do broni Rifle i natkniemy się tutaj na S G pięćdziesiąt pięć Slash Ruins. Ogólnie bardzo fajny skin, który w teorii tańszy będzie też w suwenirze i wtedy dodatkowo posiadać będzie złote naklejki, także jeżeli to wolicie, możecie wybrać tą wersję. Jednakże w tym wypadku, słuchajcie, dostajemy skina w stylu dżunglowym, wykonany jest on naprawdę bajerancko, a i dodatkowo posiadać może albo wielkiego liścia, albo tą właśnie ciekawą twarz. Do auga natomiast będzie to skórka arystokrata, czyli prosta i niebieska, natomiast dalej znajdziemy Galila Firefighta w stanie Field Tested za nieco ponad złotówkę. A po przeciwnej stronie barykady będzie to natomiast Famas Miał trzydzieści sześć, czyli z jednej strony nie taki zły skin, jednakże Famasy ogólnie jako broń mają po prostu tragiczny wybór skórek ogólnie. I teraz sekcja P M ów, którą otwiera nam P dziewięćdziesiąt Neon Queen. Tutaj raczej szukacie wysokiego floatu, ponieważ wtedy skin będzie bardziej fioletowy, co doda mu na pewno trochę piękna i takiego, można powiedzieć, unikalnego wyglądu. Do Maka dziesięć jest to natomiast skórka, którą kiedyś dawałem prawie zawsze, czyli Kowskin. W tym wypadku właśnie wracamy do korzeni. Ma on co prawda bardziej metaliczną teksturę niż kiedyś z racji na po prostu C S A dwa, jednakże dalej wygląda on obłędnie i ciekawie. Kolejna jest M P dziewięć Featherweight w stanie Minimal Wear oraz U M P Roadblock z tym ciekawym efektem holo znajdującym się na całej długości broni. No i jeszcze nie możemy pominąć cudnie niebieskiej M P siedem Cirrus. Natomiast jeżeli wolimy M P pięć, no to zamieni wybierzemy skina Liquidation. No i na sam koniec ostatni z P M ów, jakim jest Bizon wraz z kultowym skinem Runic. Bardzo mi się on podoba, jest prosty, a te takie grawerowania tych run wyglądają bardzo hipnotycznie. I na końcu jeszcze, słuchajcie, sekcja broni ciężkiej, w której znajdziemy Maga siedem Hit, nowe Candy Apple, X M A Hieroglyph, Obrzyna Origami, Negeva Ultralight, M dwieście czterdzieści dziewięć Spectre, Skara dwadzieścia Enforcer oraz G trzy S G jeden Stinger. I tak, moi mili, przedstawia się ten ekwipunek za sto złotych do Counter Strike'a dwa. Dajcie znać, jak wy go oceniacie, co może byście zmienili, albo może nie, oraz jaką kwotę zobaczylibyście następnym razem. Planuję iść kwotami po prostu stopniowo do góry, czyli dwieście, pięćset, a następnie tysiąc złotych, ale oczywiście to wy decydujecie. Zostawcie lajka oraz suba po więcej takich materiałów i do następnego razu, cześć!